Zanim powstanie film, trzeba zorganizować jego produkcję. Jednak jeszcze przed jej rozpoczęciem u źródła wszystkiego leży pomysł i powstały na jego podstawie scenariusz. Instytucja Kultury Katowice Miasto Ogrodów stworzenie dobrego scenariusza umożliwiła grupie kreatywnej młodzieży w ramach darmowych warsztatów preprodukcję.
Od początku tego roku grupa, kilkunastoosobowa grupa najczęściej uczniów katowickich liceów spotykała się na warsztatach. Najpierw były to warsztaty kreatywnego pisania. Te prowadził profesor Marian Kisiel, wykładowca Uniwersytetu Śląskiego. Następnie grupa trafiła w ręce dwóch świetnych artystów, Ingmara Wilkwista, czyli doskonałego dramatopisarza, którego sztuki są wystawiane na całym świecie, oraz Krzysztofa Siwczyka, poetę, ale również aktora, który wcielił się chociażby w rolę Wojaczka w filmie Lecha Majewskiego pod tym samym tytułem. Pod okiem Ingmara Wilkwista i Krzysztofa Siwczyka ci licealiści uczyli się nie tylko kreatywnego pisania, ale również pisania scenariuszy. Tutaj wielkim doświadczeniem mógł podzielić się z nimi właśnie Wilkwist, który razem z doskonałym operatorem Adamem Sikorą stworzył chociażby film Ewa. Efektem tych kilkumiesięcznej, tej kilkumiesięcznej pracy było dziewięć scenariuszy filmowych, oczywiście filmów krótkometrażowych, i z tej dziewiątki ta grupa tutorów, nauczycieli, doskonałych artystów i specjalistów wybrała jeden film, jeden scenariusz, scenariusz filmu Wenus, którego autorem jest Marcin Bartosik. I teraz właśnie ten film Wenus, realizacja tego filmu wchodzi w decydującą fazę.
I w związku z tą decydującą fazą poszukujemy do tego filmu aktorów, prawda?
Poszukujemy wszystkich sześcioro aktorów. Przede wszystkim trzy główne role, dwie role męskie. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcieliby się wcielić w rolę około trzydziestoletnich fotografików, którzy będą głównymi bohaterami tego filmu. Szukamy również uzdolnionej, ale niekoniecznie profesjonalnej aktorki do roli Darii, dziewczyny około dwudziestoośmiu, również trzydziestoletniej, matki dwuletniego dziecka. Tutaj nie precyzujemy jeszcze, czy chłopca, czy dziewczynki, w zależności od tego, kogo uda nam się znaleźć. Pomiędzy tą trójką bohaterów rozgrywać się będzie główna akcja tego filmu, który jest filmem po części o miłości, o pewnej miłosnej fascynacji ze sztuką fotograficzną w tle, bo tak jak mówiłem, dwójka głównych bohaterów męskich to fotograficy, a może będzie to film o sztuce z wątkiem miłosnym w tle, to się jeszcze okaże. Reżyserem tego filmu będzie Marcin Filipowicz, absolwent Wydziału Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego, a więc wszyscy aktorzy trafią w bardzo profesjonalne ręce. Poszukujemy również trzech dwunastoletnich chłopców do ról drugo-, trzecioplanowych. Wszyscy chętni, którzy niekoniecznie mają doświadczenie w pracy na planie, ale chcieliby po prostu spróbować swoich sił. Są przekonani, że mają talent i mogliby wziąć udział w kręceniu tego krótkometrażowego filmu. Wszystkich chętnych zapraszamy w sobotę do Galerii Miasta Ogrodów na ulicy Stanisława cztery, to jest przecznica do ulicy Mariackiej w Katowicach. O godzinie jedenastej rozpoczynamy casting. Nie trzeba niczego specjalnie przygotowywać, wystarczy po prostu dobre chęci i umiejętności aktorskie, które trzeba przed komisją wykazać. Casting jest otwarty dla wszystkich. Oczywiście młodych, potencjalnych aktorów zapraszamy z rodzicami. Myślę, że casting nie potrwa długo, naprawdę warto wziąć udział w tym filmie. Oczywiście wszelki wysiłek zostanie zrekompensowany również finansowo, ale myślę, że przede wszystkim najważniejsza będzie satysfakcja z wzięcia udziału w tym bardzo ciekawym projekcie, w którym młody, entuzjastyczny zespół zmierzy się ze sztuką filmową. Zmierzą się z nią w listopadzie, tak aby już w grudniu film mógł mieć swoją premierę.
No właśnie, powiedzmy jeszcze wszystkim potencjalnym występującym aktorom, gdzie ten film będą mogli później zobaczyć i ile potrwają zdjęcia.
Myślę, że zdjęcia nie potrwają dłużej niż kilka dni roboczych. Może uda się nawet je ograniczyć do dwóch, trzech, tak aby nie obciążać też czasu naszych aktorów, amatorów, którzy wiadomo, że na pewno mają też inne obowiązki, czy będą to obowiązki szkolne, czy obowiązki zawodowe. Oczywiście chcemy, aby ten film był dostępny do, dla jak najszerszej grupy odbiorców, stąd też film będzie dystrybuowany, jeżeli można tak powiedzieć, przede wszystkim w internecie, ale oczywiście będzie miał też swoją premierę, którego, dla którego miejsca jeszcze szukamy. Bardzo prawdopodobne, że będzie to również Galeria Miasta Ogrodów właśnie w grudniu.
Przyjdź i sprawdź się na dużym ekranie. Przypominamy, że casting odbędzie się już w tę sobotę o godzinie jedenastej w Galerii Miasta Ogrodów przy ulicy Stanisława cztery.